Tomek, za wami mecz pucharowy, ale już na pewno jesteście myśl, myślami przed pierwszoligową potyczką z Dolcanem Ząbki.
No tak, yy, zrobiliśmy tutaj plan, jaki mieliśmy do wykonania, czyli zwycięstwo i przejście do następnej rundy w Pucharze Polski. Ale teraz myślę, to już jest za nami myślami, jesteśmy już przy meczu z Dolcanem. Teraz mamy dzisiaj yy, odnowę biologiczną i od jutra przygotowujemy się już do, na sto procent do meczu z Dolcanem.
Jesteście zespołem, który, który aktualnie w tabeli pierwszej ligi jest, jest na bramkowym zerze. E, myślisz, że jesteście w stanie zdobyć kolejne cztery bramki w kolejnym spotkaniu? Bo i zarówno i tu w Kleczewie, i w meczu z G K S-em Katowice ta czwórka nie schodzi z tablicy.
Myślę, że jak wygramy jeden zero, to na pewno będzie dobry dla nas wynik, bo, bo nie, nieważne ile bramek strzelimy, najważniejsze, żebyśmy przestali wreszcie tracić bramki, grać na zero, a ile wpadnie z przodu, myślę, że, że jeden zero by wystarczyło i, i kolejne trzy punkty byśmy, żebyśmy dopisali.
Mecz z Katowicami pokazał, że pracowaliście na pewno nad, nad grą w obronie. Jesteś jednym z czołowych obrońców Miedzi Legnica. E, tutaj w Kleczewie również widać było, że obrona była spójna. E, przed Dolcanem Ząbki jest jeszcze coś do poprawienia?
Ja myślę, że zawsze musimy, musimy, musimy pilnować się, żeby, żeby, żeby nie, jakieś tam głupie sytuacje się nie przydarzały, tak jak na przykład dzisiaj przy bramce samobójczej, czy, czy, czy przy innych sytuacjach. Ale na pewno gra w obronie jest, jest cały czas do, do poprawy, cały czas do, do doskonalenia i musimy, i tak jak na każdym elementem musimy się skupiać, czy to jest gra w środku pola, czy, czy gra z przodu pod bramką przeciwnika, na połowie przeciwnika, tak samo formacja defensywna jest cały czas do trenowania.
Twoim zdaniem Dolcan to, to dalej groźny rywal, tak samo jak, jak było w ubiegłym sezonie?
Mimo tego, że się osłabili tam brakiem powiedzmy Zjawińskiego czy, czy, czy odejściem bramkarza, to, to cały czas jest ten sam zespół. Przyszedł nowy trener, przyszli nowi zawodnicy, widzimy, że no dwa pierwsze mecze im troszeczkę może nie wyszły, bo to były remisy, ale myślę, że to jest ten sam niebezpieczny zespół jak zawsze u siebie.